Nazywam się Anna Opas. Łączę swoją wiedzę z zakresu fizjoterapii, pilatesu i treningu w jedną całość i pomagam Wam wyjść często z różnych trudnych sytuacji. Przychodzicie do mnie z bólami stawów, z bólami kręgosłupa. I chciałabym się dzisiaj skupić na tym, jak pomóc sobie z bólami kręgosłupa. Bardzo często dostajecie informacje, dużo różnych informacji z zewnątrz, że jak Cię boli kręgosłup, to nie możesz się ruszać. Czy to jest dobra informacja? Nie do końca. Jeżeli jesteś już po tym najgorszym bólu, czyli minął już stan zapalny, gdzie brałaś leki przeciwzapalne, gdzie to był najtrudniejszy moment i już zaczynasz się ruszać bez bólu, to bardzo ważne jest, żebyście zaczęli się ruszać, ale w odpowiednim kierunku. Nie mówię Tobie, żebyście poszli na siłownię, zaczęli podnosić ciężary, absolutnie nie. Chodzi o to, że była jakaś przyczyna tego, dlaczego znaleźliście się w takiej sytuacji, a nie innej. Dlatego też trzeba zniwelować przyczyny Twojego bólu kręgosłupa. Bardzo często jesteście w ekstremalnej lordozie, czyli pokażę Wam na sobie, czyli ekstremalna lordoza, czyli wygięcie kręgosłupa, ekstremalne wygięcie kręgosłupa w tą stronę. I musimy w tej sytuacji zrobić wszystko, żeby zniwelować tą ekstremalną lordozę. I pokażę Wam kilka istotnych ćwiczeń, które możecie robić, ale pod warunkiem, że Was nie boli. Te ćwiczenia mają nie sprawiać Tobie ból. Nie rób na siłę, bo znam Was. <laughs> Często osoby, które już borykają się z problemami kręgosłupa, to albo w ogóle boją się dotknąć tego kręgosłupa, albo druga grupa osób po prostu robi wszystko, żeby ten ból minął i często idziecie w kierunku bólu, co nie jest do końca dobrym wyjściem z sytuacji. Pierwsze ćwiczenie, bardzo ważne, aby zniwelować tą ekstremalną lordozę, jest <clears throat> pokręcenie sobie miednicą. Połóż się na plecach. Pamiętaj o tym, żeby wydłużyć szyję, ściągnąć łopatki i zaczynaj wykonywać delikatne ruchy miednicą, tak żeby przyciągnąć kręgosłup lędźwiowy do podłogi i go oderwać. Czyli tutaj przyciągasz kręgosłup do Twojej ręki i ją odrywasz. Przyciągasz kręgosłup do swojej ręki i ją odrywasz. I teraz szukamy neutralnej pozycji miednicy. Neutralna pozycja miednicy to jest taka, w której masz delikatną przestrzeń pomiędzy kręgosłupem lędźwiowym a podłogą, Ale nie wyginaj się, nie odrywaj maksymalnie kręgosłupa, bo to jest Twoje miejsce bólu. Jeżeli tutaj poczujesz ból, to będziesz wiedzieć, że to nie jest to miejsce. Ty nie możesz czuć bólu, możesz czuć rozciąganie tutaj, bo mięśnie są bardzo spięte. Wciągasz mięśnie brzucha, zaangażuj cały gorset mięśniowy i z tej pozycji możesz wykonywać maleńkie ruchy. Zaczniemy od tego, że odchylasz nogę do boku, otwierasz nogę do boku, trzymając stabilnie miednicę i wracasz. I wydech, otwierasz i wdech, wracasz. Zrób 10 powtórzeń na prawą nogę i zrób 10 powtórzeń na lewą nogę. Wydychasz, otwierasz, wdech, wracasz. Możesz cały czas trzymać dłonie na swojej miednicy, żeby zniwelować jakikolwiek ruch. Cały czas trzymasz neutralną pozycję miednicy, czyli przestrzeń pomiędzy kręgosłupem lędźwiowym a podłogą, ale nie ekstremalną, czyli nie podnosisz kręgosłupa do góry, opuszczasz. I wydech, i wdech, wracasz. Wydech, otwierasz, wdech, wracasz. Ok, czyli tutaj możesz, kolejną rzeczą możesz zacząć delikatnie prostować nogę, wydychasz powietrze, wdech, wracasz, trzymając cały czas, czyli Ty wzmacniasz mięśnie brzucha, żeby trzymały Twój kręgosłup. I wydech, prostujesz, wdech, wracasz, wydech, prostujesz, wdech, wracasz i zmieniasz na drugą nogę. Wydech, prostujesz. Bardzo ważnym jest, żebyś Cię pilnowali, co się dzieje z Twoim kręgosłupem. Wdychasz powietrze nosem, wydychasz, wydychasz, prostujesz i wracasz do... Pamiętaj, że te ruchy nogą mają być bardzo delikatne, bo jeżeli masz problemy z kręgosłupem, to każdy gwałtowny ruch może spowodować ból u Ciebie. Kolejną bardzo ważną rzeczą <clears throat> jest przede wszystkim, jeżeli masz rwę kulszową, to masz słabe mięśnie pośladka. Dlatego też bardzo ważnym jest, aby ten pośladek po pierwsze rozciągnąć, po drugie wzmocnić. Więc zanim zaczniemy go wzmacniać, ważnym jest bardzo znane ćwiczenie, często na siłowniach też jest ono praktykowane, rozciąganie pośladka. Przyciągasz tą nogę do siebie i rozciągasz mięśnie pośladka. O tutaj powinniście czuć rozciąganie. Robisz prawą nogę, pamiętaj o tym, żeby wydychać powietrze, przyciągać tą nogę, potem zmieniasz, robisz lewą nogę. Jeżeli mięśnie masz tak mocno pospinane, że nie możesz unieść tej nogi, to robisz to w pozycji leżącej, czyli odchylasz tylko kolano na zewnątrz i zostajesz. Okay. Jak mamy już rozciągnięty pośladek, możemy ruszyć dalej, czyli możemy wzmacniać ten pośladek. Leżymy w pozycji bocznej. Tak samo mamy wciągnięte mięśnie brzucha, uniesioną talię, ręka pod głową. Stopy, jak leżysz na macie, to Twoje stopy są na krawędzi. I teraz Teraz otwierasz, trzymając pięty, zobacz, pięty są razem, trzymając pięty. Otwierasz kolano na zewnątrz, ale nie poruszając miednicy. Tutaj cały czas jesteś w stabilnej pozycji, ale nie w ekstremalnej lordozie. Znowu podwijasz miednicę, tutaj, żeby nie mieć ekstremalnej lordozy. Otwierasz kolano na zewnątrz i wracasz. I wydech. Tutaj, jak położysz sobie rękę tutaj z tyłu na pośladku, będziesz czuć, jak te mięśnie stabilizacyjne pośladka pracują. I wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, otwierasz, wdech, wracasz. Potem zrobisz 10 powtórzeń na drugą nogę. Jeszcze jednym bardzo ważną rzeczą jest rozciąganie Twojej nogi. Często w bólach kręgosłupa te nogi są bardzo pospinane, jeszcze przede wszystkim jeżeli mieliście rwę kulszową. Bardzo ważne jest, żeby te nogi rozciągać. Możecie sobie wziąć jakąś gumę, jakiś kocyk, cokolwiek, założyć na stopę i przyciągać tą nogę. Pamiętaj, żebyś oddychał, oddychała. Wdychasz powietrze nosem, na wydechu przyciągasz tą nogę jeszcze bliżej do siebie. Wdychasz powietrze nosem i wydech, przyciągasz nogę do siebie. Wdech i wydech, przyciągasz. Okay. 30 sekund na prawą nogę, później zrobisz to samo z lewą nogą. Wdych, wdech powietrze nosem, wydech, przyciągasz tą nogę jeszcze bliżej. To jest kilka ćwiczeń, które pozwoli Tobie ruszyć z pozycji zaraz po <clears throat> ostrym bólu kręgosłupa. Jeżeli pamiętaj, ból ostry kręgosłupa musi minąć, żebyś mógł, żebyś mogła robić te ćwiczenia. Ból ostry mija, wtedy zaczynasz ruszać kręgosłupem, zaczynasz pracować nad tym, żeby zniwelować lordozę, żeby rozciągnąć te swoje mięśnie, które tak się spięły w momencie, kiedy zaczynałeś mieć bóle kręgosłupa. Kochani, zapraszam Was do praktykowania tych ćwiczeń. Codziennie zajmie Ci to tylko 5 minut, nie więcej. Rób to codziennie, regularnie. Możesz to robić 2 razy nawet dziennie, raz rano, raz wieczorem, a zobaczysz za jakąś chwilę Twój kręgosłup będzie bardziej gibki, będziesz miał mniej spięte mięśnie i więcej ruchomości Twojego ciała. Pamiętaj, nie zatrzymuj się i nie słuchaj ludzi, którzy mówią Ci nic nie rób. Bardzo ważny ruch pomaga ze wszystkim i pamiętaj o tym. Jeżeli zainteresowało Cię to, co mam do powiedzenia, polub mojego Facebooka, oglądaj mnie dalej. Cały czas pokazuję różnego rodzaju ćwiczenia, które możesz sobie robić w domu, w swojej przestrzeni.
I pamiętaj, żeby nie sprawiać sobie bólu w żadnym, w żadnym momencie. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!